Siema! W ostatnim czasie jeden z polskich szachistów, streamerów oraz youtuberów zaczął w szachach osiągać taki poziom, jakby był jednym z najlepszych szachistów na świecie. Dosłownie człowiek ten gra z zawodnikami 3000+ i potrafi wygrywać seriami partii. Jest to niesamowite i nie wiem, z czego to wynika, ale zawodnik ten no dosłownie osiąga takie wyniki, jakby był, nie wiem, top 10 zawodników na świecie. Tym zawodnikiem jest Miłosz Szpar i w dzisiejszym filmie pokażę wam kilka partii, dwie partie z jego ostatniego Titled Tuesday'a, gdzie mierzył się z zawodnikami 3000 czy ponad 3000, no i potrafił ich ogrywać. Także zachęcam do oglądania i szczerze mówiąc, jako że ja już chwilowo przynajmniej skończyłem przygodę z graniem w turniejach przez internet, to cieszę się, że Polacy mają kogo oglądać. Zapraszam was na kanał Szpara, zapraszam was we wtorki szczególnie, kiedy gra Titled Tuesday, bo po prostu możecie zobaczyć, jak zmierzy się z takimi zawodnikami jak Hikaru Nakamura, Magnus Carlsen czy inni zawodnicy 3000+. Natomiast my już przechodzimy do partii. Obie partie Miłosz grał kolorem czarnym. No i w obu partiach mierzył się z takimi zawodnikami, którzy niejednokrotnie Titled Tuesday byli w stanie wygrać. Pierwsza partia z użytkownikiem Dropstone DP. Ma on ranking zazwyczaj powyżej 3000, podczas tej partii miał trochę poniżej 3000. No i zobaczcie, co się stało. E4. Miłosz jest fanatykiem obrony francuskiej, w ostatnim czasie zaczął się tego uczyć i idzie mu to świetnie, także T4, D5, skoczek C3, no i o ile ja gram tutaj goniec B4, tak Miłosz zawsze decyduje się, czy zazwyczaj decyduje się na granie ruchu skoczek F6, no i tutaj oponent zagrał ruch goniec G5. Zazwyczaj grają tutaj ludzie E5 i po tym następuje F4, C5, no i to są takie pozycje, które przez lata, przez wiele, wiele lat były już ogarniane. Myślę, że w książkach sprzed 80 lat znaleźlibyście tę pozycję. Natomiast oczywiście Titled Tuesday, tutaj zawodnicy grają różne rzeczy, goniec G5 też jest sensowne, teraz E5 jest problematyczne, no, dlatego Miłosz zbił. Nastąpiło bicie, goniec E7, łubu dubu, łubu dubu, łubu dubu, łubu dubu, no i skoczek F3. No i w tego typu pozycjach to jest taka typowa pozycja, którą bardzo często wybiera kolor biały, gdy chce mieć po prostu lekką przewagę i wygrać w końcówce. Bardzo często silni arcymistrzowie właśnie w taki sposób grają, że ustawią sobie lepszą pozycję, której wydawałoby się, że nie można przegrać i próbują wygrywać. Dlaczego to jest pozycja trochę gorsza dla czarnego? Ponieważ jest ten pionek. Gdybyście zdjęli te dwa pionki, to to jest totalna równina. Natomiast ze względu na to, że białe mają pionka centralnego, który tutaj kontroluje pola, a czarne mają pionka na E6, który blokuje gońca, no to jest to trochę problematyczne, co nie? Także tutaj Miłosz od razu walczy z tym. Zauważcie, że po biciu my zbijemy na B2 i jest gitara siema. Także białe zagrały goniec B5, goniec D7, hetman E2, roszada, długa roszada, bicie, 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 no i bicie. No i jak widzicie, pozbyliśmy się tego tego silnego pionka. Teraz są 4 na 3 na jednym skrzydle, a na drugim 3 na 2 na drugim skrzydle. Białe zmieniły rodzaj swojej przewagi. Wcześniej jego przewagą było to, że ma centralnego pionka, teraz jego przewagą jest to, że kontroluje linię D, no i tutaj czarne muszą niestety, ale się bronić. Skoczek B6, hetman poszedł na E5, nastąpiło hetman G6, hetman G3, no i w tym momencie czarne zdecydowały się zbić, żeby te pionki były trochę słabsze. Zauważcie, że otwarcie linii H i tak nam nic nie daje, bo jak, nie wiem, przeciwnik się spróbuje zdwoić, to zagramy H6, nic złego się nie dzieje. No i teraz Miłosz decyduje się nie walczyć z tą wieżą, tylko gra F6, żeby zagrać E5. Wieża poszła na D6, wieża C8, C3, no i teraz końcówka już jest. To nie jest już tak, że zbliża się końcówka, tylko końcówka już jest na szachownicy, dlatego trzeba użyć króla. F8 niestety jest zajęte, także Miłosz poszedł na F7, nastąpiło król C2, wieża C7, żeby kontrolować siódmą linię. Teraz ten skoczek, jak będzie chciał, będzie mógł gdzieś iść do przodu, no i białe atakują. G4, wieża E8, G5. No i to by było bardzo dobre dla białego, gdyby nie fakt, że czarne mogą zagrać ruch E4, no i po ruchu skoczek D4 najdokładniejsze było E3, natomiast Miłosz po prostu zbił pionka i przez krótki moment ma pionka więcej. Natomiast po ruchu skoczek B5, wieża E7, białe i tak tego pionka mogą odbić. Mogą zbić na przykład tutaj, ale wtedy po skoczek C4, wieża D4, zagramy sobie E3 i ten pionek będzie dość problematyczny. Dlatego widząc to, prawdopodobnie białe zdecydowały się zagrać ruch wieża D4, nastąpiło skoczek C8, wieża C4, A6. No i gdyby nie to, że białe mają w tym momencie kombinację, to pozycja białego byłaby już przegrana praktycznie. Czy dużo, dużo gorsza, bo mamy po prostu pionka mniej. Natomiast kombinacja wygląda w ten sposób, że białe mogą zagrać ruch wieża C8 i my nie możemy tego odbić, ponieważ po skoczek D6 widełki. Skoczki robią widełki, warto jest o tym pamiętać. Także czarne tutaj musiały zbić, nastąpiło wieża C5, wieża D7, król F6, no i nastąpiła wymiana, wymiana. No i teraz białe zbiły tego pionka. No i wydawać by się mogło, że no to jest pozycja, której Miłosz raczej nie ma prawa wygrać. Te pionki zaraz będą sobie leciały, ta wieża jest aktywniejsza niż ta wieża, król jest dość blisko centrum, pionki są rozwalone, no wydaje się, że jest tragedia. Natomiast okazuje się, że Miłosz Szpar lepiej ocenił tę powstającą pozycję niż jego przeciwnik, który jest wyżej notowany. Ponieważ on z daleka prawdopodobnie widział, nie wiem, nie rozmawiałem z Miłoszem, natomiast domyślam się, że mógł to widzieć, że w tej sytuacji czarne będą mogły zagrać wieża F5. I dlatego najlepszym ruchem tutaj było król D2 i teraz pozycja już jest równa. To znaczy czarne mogą pchać te pionki, ale zazwyczaj kończy się to remisem, w sensie tak mówi komputer. Natomiast po ruchu wieża B7 czarne mogą zagrać wieża F5, pyk, król robi małą kiwkę. Gdyby nastąpił kolejny szach, to król może iść tutaj i tutaj. Dlatego białe zagrały król D1.
Bicie, bicie, bicie. No i wydawać by się mogło, że spoko. Białe atakują, białe lecą pionkiem i w takiej sytuacji czarne nie powinny się martwić, że ten pionek ucieka, tylko powinny puszować swojego pionka. No i jak sobie policzycie, to jest hops, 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 hops. I białe dorabiają hetmana jako pierwsze, ale dzięki aktywności tej wieży to czarne matują. Dlatego nie można sobie na to pozwolić. Białe jeszcze zapchały tego pionka, ale kłopot jest taki, że po tym ruchu król idzie do przodu, nastąpiło tutaj wejście od tyłu, ale po H3 wieża H8 i H2 białe nie mają obrony przed ruchem wieża G1. No i tutaj przeciwnik próbował jeszcze tych pionków używać, ale zauważcie, ta dodatkowa wieża sprawia, że ona zawsze będzie aktywna i te pionki są unieruchomione. Bo zauważcie, że cokolwiek tutaj białe zagrają, na przykład w tej pozycji, jak popchają tego pionka, tracą tego pionka. Jak popchają tego pionka, to tracą tego pionka. Jak popchają tego pionka, to tracą na A7. Także tutaj białe już mają totalną lipę, zagrały król D2, pionek zaczął być pchany i w tej pozycji przeciwnik się poddał, ponieważ pionek dochodzi. I to jest niesamowite, bo Miłosz jest, wiecie, młodym zawodnikiem, to jest junior, a w takiej partii pokazał, jak dobrze rozumie końcówki. Natomiast nie jest to najpiękniejsza partia, którą chciałem wam dzisiaj pokazać, bo ja wiem, że końcówki nie są zazwyczaj zbyt spektakularne i każdy z nas lubi, jak zawodnicy się atakują. I w kolejnej partii Miłosz Szpar w jednej z kolejnych partii mierzył się z Jeffreyem Ciągiem. To jest zawodnik, który miał ranking 2700 na żywo. Był to zawodnik, który grywał w turniejach z Carlsenami i tego typu zawodnikami. W ostatnim czasie trochę spadł, natomiast przez internet nadal jest bardzo silny i nadal wygrywał Titled Tuesday w przeszłości. No i nastąpiło dokładnie to samo co ostatnio, czyli E4, E6, D4, D5. No i tutaj przeciwnik Miłosza zdecydował się po prostu zbić, zbić. No i to jest wariant wymienny, w którym czarne nie mają zazwyczaj kłopotów, natomiast to jest taki wariant, przez który ja zrezygnowałem z obrony francuskiej, bo bardzo często te pozycje są nudne. Tak mogłoby się wydawać. Natomiast Miłosz tutaj zagrał agresywnie. On nie chciał grać tak jak ja gram, czyli goniec D6, roszada i gramy sobie partię, która jest po prostu nudna, tylko on od początku zaatakował. Zagrał ruch C5. Teraz jeśli białe zbiją, no to mamy izolowanego pionka, ale z drugiej strony nasze figury są bardzo aktywne. Także białe tutaj zbiły. Białe teraz zrobiły roszadę, nastąpiło C4, wieża E1, goniec E7, goniec F1, roszada. No i ta pozycja byłaby dla czarnego bardzo fajna, gdyby, wiecie, białe musiały normalnie wyprowadzać figury, natomiast szkopuł jest taki, że pionek na C4 jest obiektem ataku i białe to bardzo często wykorzystują, grając ruch B3. Nastąpiło więc bicie, bicie, skoczek poszedł na C6, nastąpiło C3, skoczek agresywnie idzie na E4, goniec D3, goniec F5, pyk, goniec D6 i bicie. I to jest jedna z kluczowych pozycji z tej partii, no bo chciałbym was się o coś zapytać. Czym bilibyście tutaj na E4?
I myślę, że wielu z was powiedziałoby, że gońcem. No bo bijemy gońcem, po co sobie psuć pionki i tak dalej, i tak dalej. Po co dopuszczać możliwość marszu tych pionków? Natomiast Miłosz słusznie ocenił, że w tej pozycji nie jest ważna długofalowa taka rekompensata przeciwnika, że będzie miał pionki, które będą szły, tylko ważne jest to, że postawimy sobie pionka na E4 i dzięki temu nasze gońce będą bardzo aktywne. A ponadto dzięki biciu zdobywamy tempo. Skoczek musi wrócić. I już Bobby Fischer jakieś 50 lat temu prawdopodobnie powiedział, że jak ktoś ma pionka na E4 i gra czarnymi, albo pionka na E5 i gra białymi, to powinien atakować. Dlaczego? Bo ten pionek kontroluje pole F3, a pole F3 to jest skoczek, który jest głównym obrońcą króla. Także od razu Miłosz wchodzi do ataku. Hetman H4. Grozi zbicie i pewnie mat za kilka ruchów, dlatego przeciwnik musi się bronić. Białe nie chciały grać G3, żeby nie osłabiać swoich czarnych pól, dlatego zagrały skoczek F1. Nastąpiło wprowadzenie kolejnej figury do gry. Skoczek D2, wieża D8. Zauważcie, że nawet jak pozycja jest agresywna, to Miłosz nie zapomina o tym, że trzeba mieć swoje wieże w grze. Nastąpiło więc skoczek C4, goniec sobie wrócił, kontrolujemy pole A7, żeby ta wieża go nigdy nie atakowała. Dzięki temu ruchowi skoczek będzie mógł gdzieś wejść i nie będziemy się martwili o to, że stracimy pionka. Skoczek E3, goniec G6, no i hetman E2. No i wydaje się, że pozycja jest całkiem ok dla białego, nie? W sensie, jeżeli pozwolimy mu na dwa ruchy, to biały zagra C4, biały zagra D5 i ten goniec się otworzy, te pionki będą bardzo silne, więc Miłosz teraz już musi grać agresywnie. W jaki sposób? Gdzie mamy więcej pionków? Tutaj mamy więcej pionków, więc chcemy tutaj atakować. F5. No jak przeciwnik pozwoli nam do dojścia do F4 i potem F3, to przegra partię. Dlatego białe zagrały G3. Hetman wszedł do dziurki. Przeciwnik zagrał hetman B5, no i teraz czarne grają ruch F4, no i pozycja koloru białego już jest problematyczna, bo jak odejdziemy sobie skoczkiem, to nawet nie chodzi o to, że zagramy F3, bo teraz po skoczek E3 całkiem to się dobrze trzyma, tylko kłopot jest taki, że teraz ten goniec może wejść i atakować. Także przeciwnik po prostu to zbił, ale teraz jego król jest osłabiony, także goniec F4. Skoczek G2, wieża wraca na F8. Jak teraz nastąpi bicie i ta wieża tutaj wejdzie, to zauważcie, że niedługo po prostu będziemy musieli się martwić. Nawet jeżeli komputer mówi, że to jest ok, to no, trudno jest grać pozycję, gdzie ta wieża i hetman atakują naszego nagiego króla. Także przeciwnik zbił na B7. I ta pozycja byłaby remisowa. Gdyby nie jeden manewr, na który ja, żeby wpaść, musiałbym poświęcić prawdopodobnie kilka, kilkanaście minut. Bo ja bym tutaj, wiecie, myślał, kurczę, może muszę zagrać tak, potem tu, może jakieś E3, żeby rozbijać tę strukturę. Może druga wieża powinna wejść, może powinienem skoczkiem odejść, żeby wprowadzić go do gry. Natomiast Miłosz, kilka sekund.
Zagrał najlepszy ruch w pozycji, którym jest goniec H5. Po prostu, wiecie, to jest ruch z takich, że jak zobaczycie go, to myślicie, nie no w sumie spoko, faktycznie, proste. Gramy tutaj i wygrywamy partię. Ale wpaść na to, że nasz aktywny goniec może być jeszcze bardziej aktywny i opuścić obronę pola na E4 i to w sytuacji, w której wisi nam skoczek, no niesamowite. I teraz nie można tego zbić, ponieważ po goniec F3 to jest koniec mistrzostw, do widzenia. Bo nie ma co zrobić. Skoczek jak sobie odejdzie, to my wejdziemy wieżą tutaj i zamatujemy przeciwnika. Jak drugi skoczek zacznie bronić, no to stracimy na H2 i dostaniemy mata. Także tutaj praktycznie nie byłoby ruchów. Tego skoczka nie można zbić. Dlatego przeciwnik zdecydował się, co ciekawe, na najlepszy ruch w pozycji. I to jest właśnie ten kłopot, że jak gracie z tymi chłopami 3000, 3100, oni nawet w przegranej pozycji będą robić takie ruchy, które sprawiają ci kłopot. Wieża bije A7. Grozi mat. Ale ten skoczek broni wieży, nie? I po biciu hetman E4. Białe mają całą wieżę mniej. Ale ze względu na to, że te pionki mogą sobie iść, to jeszcze nie jest koniec partii. Pozycja dla Miłosza jest wygrana, ale nie ma jeszcze tego takiego stempla. I zobaczycie w dalszej części partii, że ci zawodnicy są niesamowici. Bo nastąpiło goniec F3, wymiana, wymiana, wymiana. No i czarne mają, Miłosz ma dosłownie wieżę więcej. I jeszcze aktywne gońce. Goniec więc sobie wrócił, nastąpiło H4, goniec F6, wieża E3, goniec po prostu zbił, zbił, zbił. No i tak jak wam mówiłem wcześniej, ta jedna wymiana mogła sprawić, że te pionki będą problematyczne. I teraz jedyna rzecz, której może użyć biały, żeby tej partii nie przegrać, to są właśnie te pionki. Dlatego nastąpiło skoczek G3 jeszcze i C4. Bicie, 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 bicie. No dosłownie białe mają jedną lekką figurę, a czarne mają wieżę i skoczka. No wydaje się, że tu nie może być żadnych kłopotów, prawda? Wieża B8. Atak. Białe zdobywają kolejnego pionka, ale te pionki już są coraz bliżej. Skoczek C8, król F4, król F7, nastąpiło E4. No i właśnie to jest kłopot w tej pozycji dla Miłosza, że niby wszystko jest spoko, ale wszystkie te pionki mogą się bronić, a te pionki jeszcze nic nie robią. Więc nastąpiło wieża B4. Białe puszują swojego pionka. Nastąpiło bicie. Nastąpiło odejście królem. No i tutaj Miłosz zdecydował się zbić. Król E7, król C5, H5, no i białe grają ruch król C6. Pytanie dla was. Co byście tutaj zagrali kolorem czarnym, mając kilka sekund na zegarze? Bo jestem pewien, że wielu z was wybrałoby ruch H4. Ja też bym go wybrał. Ja bym nawet go nie liczył. Gdybym miał mało czasu, po prostu ja bym na szybko policzył, że teraz po D6 ja biję, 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 wszystko spoko, wygrywam partię.
Okazuje się, że po ruchu H4, jak przeciwnik zagra tutaj i my będziemy pchać pionka dalej, to my dosłownie jeszcze tę partię możemy przegrać. Bo po czymś takim, jak zdecydujemy się zbić, zbić, jak źle odejdziemy królem, to po D7 przegrywamy partię. A po normalnym odejściu to jest po prostu remis. Nawet w pozycji, w której białe cały czas miały wieżę mniej, Jeffrey był w stanie sprawić takie kłopoty, że H4 tutaj, uczciwie powiem, jeszcze nie jest przegrywającym ruchem, ponieważ po król C7 czarne musiałyby znaleźć ruch skoczek B6 i po biciu ustawienie króla na D8. To jest jedyna opcja, żeby tę partię jeszcze wygrać. Natomiast Miłosz, dlatego jest dobrym szachistą, że zagrał w tej pozycji najlepszy ruch. Król D8. W sytuacji, w której mógł pchać tego pionka, on po prostu ustawił króla na D8. I teraz problem dla przeciwnika jest taki, że jak zapcha tego pionka, to tyle. Nawet możemy zagrać tutaj, tutaj i tutaj i zapchać swojego. A jeżeli przeciwnik zagra tutaj, to jeżeli nawet byśmy chcieli, to możemy zbić. I po biciu nasz król już jest w idealnym miejscu, a po takim biciu po prostu pchamy swojego pionka. Także król D8, no i przeciwnik w tej pozycji się poddał, a Miłosz wygrał kolejną partię. Miłosz podczas tego turnieju zyskał chyba z 50 oczek na rankingu i po 9 partiach miał 8 punktów. W 9 partii Miłosz Szpar pobił mój rekord, wyrównał mój rekord z 11 partii. Niestety, ale w kolejnej partii trafił na Magnusa Carlsena. Może coś kojarzycie tego zawodnika. Miłosz dodał filmik, także nie będę mu kradł <laughs> tego. Natomiast Miłosz wrzucił partię, możecie zobaczyć, jak mu poszło. Ja wam tylko zaspoileruję, że nie poszło mu najlepiej. I w ostatniej partii grał on z Gatą Kamskim, też zawodnikiem, który był jednym z najlepszych zawodników na świecie jeszcze niedawno. No i też niestety poległ, także końcówka turnieju nie była najlepsza, ale mimo wszystko, no, zawodnicy 3000, a Miłosz do nich wchodził i pyk, pyk, pyk. Także nieprawdopodobna sytuacja. Zachęcam wam jeszcze raz do odwiedzania kanału Miłosza, odwiedzania go na transmisjach, bo on raczej na YouTubie chyba streamuje, tak mi się przynajmniej wydaje. A tymczasem ja się z wami żegnam, także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!